Cześć wszystkim. Dzisiaj zrobię taki materiał bez zbędnej ilości cięć, bo czasu mało, a trzeba wykonać robotę, dokończyć zlecenie. Więc pokażę Wam, co tutaj w tym gaźniku zrobiłem. Będziemy go jeszcze rozbierać, ponieważ teraz jest złożony tylko do sprawdzenia poprawności działania mechanizmów. Zobaczycie, jak to teraz wygląda po robocie. Trzeba będzie dociąć uszczelki. Tutaj kupiłem klingeryt na uszczelki. I cóż, no, trzeba się zabierać do roboty. Trochę czasu minęło, odkąd zacząłem to zlecenie. No, nie było proste. Kilka błędów też przy nim popełniłem. Może nie na samym gaźniku, ale takich, które podbiły mi trochę moje własne koszty. Ale cóż, czasami tak się zdarza. Dobra, rozbieram i lecę z uszczelkami. A, już nie ten klucz. Oddałbym ten gaźnik klientowi tydzień wcześniej. Niestety pewna polska znana firma, która dostarcza głównie listy i wezwania do zapłaty, no nie za bardzo chciała dostarczyć mi moją przesyłkę, więc no robota mi się przedłużyła, a tą przesyłkę to wam pokażę, bo to śmiech na sali. O, mam ją. Otóż nie zdołali mi w tydzień, że o mniejszym czasie dostawy nie wspomnę, dostarczyć tych oto śrub. Potrzebowałem dwie śruby M3 ze skośnym łbem, ponieważ na przepustnicy są zaklepane te śruby i przy wyjmowaniu trzeba je rozwiercać. Mam śruby, także przepustnicę też już będę mógł zamocować na gotowo. To była jedna z ważniejszych przesyłek, jak widać. Dobra, lecę z rozbieraniem. Co tu widać ogólnie? Przepustnica wyczyszczona, gaźnik czysty, wszystko się błyszczy jak nowe.
No, śrub nie czyściłem tutaj tych na przykład, bo to już bez przesady. Można, ale to już jakby ktoś chciał się bawić, nie wiem, w jakieś wystawy samochodów, to można czyścić śruby sobie jeszcze, to ma działać głównie. Dobra. I tutaj dźwigienka. Trzeba będzie ustawić jeszcze poziom paliwa. Tu jest naprawiony mechanizm od sterowania przepustnicą ssania. No i taka zapadka jest, która trzyma tutaj wszystko. Pyk. Więc to powinno działać. Nowa pompka przyspieszacza. Dobra, pora wycinać uszczelkę pierwszą. Aha. Jeszcze potrzebuję tutaj uszczelkę włożyć. Dobra, zacznę od wycięcia tej najtrudniejszej uszczelki. Tutaj po pierwsze poza usunięciem brudu na głównym korpusie gaźnika ta zwężka była obrócona, a to powoduje, że tutaj taki jest otworek, który daje podciśnienie do membrany, która otwiera drugą przepustnicę i te kanały były totalnie zapchane, niedrożne. Ta tuleja była obrócona, więc z tej strony w ogóle nie było przejścia, więc trzeba było tutaj powyciągać te zaślepki aluminiowe i normalnie wywiercić aż ten brud, bo no, był bardzo twardy. Więc to też było robione. Mechanizmy były czyszczone. Jak widać, tu wszystko normalnie ocynk się świeci. Nie jest źle.
No nie uwierzycie. Jeszcze raz. Żeby mi materiału starczyło.
Pasuje. Czyli tak. Tu nigdzie uszczelki nie potrzeba. Tutaj jest zrobiona. Lecimy dalej z tematem. To jest uszczelnione. Teraz dół trzeba ogarnąć.
Ok, jest druga uszczelka gotowa. Co tu jeszcze potrzeba? Trzecia uszczelka ta. Ostatnia uszczelka wycięta. Sprzątam biurko. Składamy to wreszcie. Dobra. Ok. Jedziemy ze składaniem tego. Także mamy uszczelki wycięte. Zabieramy się. Dolna część. W dolnej części przepustnicę. Tutaj wałek został naprawiony, żeby się już nie zacierał. Przepustnica jest wyregulowana, przykręcona, zaklepane są śruby. Druga przepustnica została wycięta na frezarce, co zobaczycie. Teraz Wam pokażę, jak wycinam przepustnicę, nową przepustnicę do gaźnika, ponieważ stara była wytarta. Mamy tutaj frezarkę moją. Jest zamontowana blacha, w której wycinamy pod odpowiednim kątem. Ten kąt jest zapewniony poprzez taki trójkącik ze sklejki, który wyciąłem wcześniej. Dzięki temu mogę bardzo precyzyjnie dobrać kąt, położyć go na stole, blachę mogę wkręcić pod kątem i wtedy robię program do wycinania okręgu i na frezarce już mi się tnie przepustnica. Teraz będzie głośno. Operacja precyzyjna, ale wydaje mi się, że powinno wyjść idealnie. Także to się będzie chwilę cięło.
Tutaj mamy na ekranie Mach 3 obsługujący frezarkę, a tutaj jest właśnie ścieżka narzędzia podczas wycinania przepustnicy. Sama przepustnica jest zaprojektowana w ten sposób, że najpierw właśnie o tutaj mamy trójkącik ze sklejki wycięty wcześniej, na tym leży blacha, na której jest wycinana przepustnica. No i tyle. Proste, nie? Dobra, jak się wytnie, to wtedy przymierzymy i zobaczymy, czy to pasuje. Bądź zobaczyliście już. Nie wiem, jak to będę montował. Śruby, które tyle czasu szły, zostały już zaklepane. Przepustnica działa. Luz osiowy został w większości zlikwidowany, ale to przy pomocy kleju specjalnego. No i co? To element został wyczyszczony. Tu wszystkie mechanizmy zostały wyczyszczone, naprostowane. Działają, także biorę pierwszą z uszczelek i składam.
Jest, mam dobry poziom. Mam dobry poziom paliwa wreszcie. Udało ustawić się pływak. Mogę opróżnić. Składam ostatnie części, także nasza uszczelka, może nie porwać jej tylko. Cyk, cyk. Wyregulowana już pokrywka. Pach, pach, pach. O.
Siedzi. No i potem już tylko uszczelka na górę, uszczelka na dół i wszystko spasowane. To dam klientowi, a teraz o tym gaźniku jeszcze ostatnie słowa, bo już mam go dość. Wcześniej nie otwierały się przepustnice, teraz przepustnice otwierają się, jedna, druga są posmarowane. O co chodziło z tym ssaniem wcześniej? Co to był problem? Tutaj jest przepustnica ssania. Przekręcając obudowę, tutaj się luzuje śruby. To jest taki śmieszny mechanizm ciśnieniowy. Tu jest podawane ciśnienie i ciśnienie nam otwiera przepustnicę. Tym obudową reguluje się siłę docisku sprężyny domykającej tą przepustnicę. Bardzo mało spotykany gaźnik, naprawdę. No chyba że ja się nie znam, to wtedy dajcie znać, ale to... I teraz o co chodzi? Jeżeli silnik jest na wolnych obrotach, to ciśnienie podawane tutaj jest małe. Więc jeżeli już jest otwarte ssanie, bo silnik się rozgrzał, a zdejmujemy nogę z gazu, to... A, czekaj, zaraz wam pokażę. Albo i nie. Muszę troszeczkę doregulować. Tu jest regulacja, która właśnie zobaczycie, o co chodzi z tą regulacją. Troszeczkę dokręcę. Ona wpycha tą dźwignię mechanizmu. Teraz jak silnik jest rozgrzany, puszczamy gaz. Silnik spada na wolne obroty. Jeszcze.
To jest też taki mechanizm, na który trzeba... O! Puściliśmy gaz, silnik nasz spada na wolne obroty. To jest zapadka, która <clears throat> trzyma tą przepustnicę w pozycji otwartej. Coś mi to średnio działa. Jeżeli dodajemy gazu, to znowu przepustnica jest podciągnięta dźwignią i się otwiera, żeby nie zadławić silnika. Tą śrubą reguluje się obroty jałowe poprzez lekkie uchylenie przepustnicy. Ta śruba reguluje skład mieszanki biegu jałowego. I więcej regulacji tu nie ma. Jeszcze Wam pokażę, jak ten mechanizm w środku wygląda. On tu się otwiera za pomocą trzech śrub. Słabiutki dzisiaj odcinek, słabiutki, taki nudny. Dziabanie nad czymś takim. Zresztą mi też się nie podoba. O. Tu jest ta sprężyna, która zamyka przepustnicę. Dekielek. I tu jest mechanizm. <clears throat> I to działa tak, że tu sprężyna domyka. Jeżeli dodajemy gaz, to dźwignia otwiera nam ssanie, jak widzicie. A jeżeli ssanie jest otwarte i puszczamy gaz i obroty spadają, to... O proszę, teraz się blokuje. Tutaj jest zapadka, która trzyma i nie pozwala się domknąć przepustnicy. Nie, wszystko działa. O, pięknie działa. Trzeba sprawdzić, czy przy regulacji tutaj tej zapadki, która trzyma tą przepustnicę otwartą na biegu jałowym, czy dochodzi nam potem czy przepustnica opiera się o śrubę regulacyjną obrotów jałowych, bo jeżeli tutaj za bardzo podkręcimy, to nie będzie się domykała przepustnica i obroty jałowe wzrosną. Więc trzeba te regulacje przeprowadzać wspólnie. Dobra, jeszcze trochę podkręcę z tego, co tu widzę. Pół obrotu.
O. Albo to działa inaczej. No, teraz doszedłem. Może to nie trzyma tego przed zamknięciem, tylko jak przepustnica jest zamknięta od ssania, to zwiększa obroty silnika. Lekko podnosząc. Może to tak działa. No, w każdym razie nie chce mi się już tego rozkminiać. Ustawione jest mniej więcej, powinno chodzić. Silnik powinien zapalić. Także na tym kończę tą długą naprawę i do zobaczenia z powrotem wreszcie przy Maździe. Cześć, pa!